Siemano widzowie, z tej strony Nickeyt, to jest nowa seria Minecraft 20 PvP. Zasady są bardzo proste, zbieramy materiały, a po 20 minutach rozpoczniemy najciekawszą część, czyli PvP. Myślę, że warto oglądać, bo było grubo, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Wiesz, co będziemy dzisiaj robić?
Tak. Tak.
No, więc dzisiaj będziemy grać w PvP na 1.17.1, także zaczynamy za 3, 4. No i już się rozchodzimy. No dobra, także mamy już prawie kamień. Kurczę, ile tego dirta. No nie, dioryt, najgorzej. Znaczy, co to w ogóle jest? O, dobra, kamień mamy. Let's go. Zgadnij, co mam na start.
Nie wiem, nie wiem.
Żelazo od razu.
Jak?
No, po prostu kopię sobie, a potem patrzę, żelazo.
Ej, to nielegalne.
No legalne, legalne.
Nie zgadzam się.
Zobaczysz na odcinku. No po prostu X-ray normalnie. I ile żelaza?
Jeszcze jeden.
A, dwie tylko sztuki, słabo. Dobra, to musimy, albo znajdziemy wioskę, albo... Nie no, kolejne żelazo, niesamowite. Jaki to jest w ogóle?
A zgadnij, co ja mam.
To jest na 54, złoto. <sighs> Miedź.
A nic nie dostałam. Skoro jesteś taki kozak.
Aha. Okej, okej. Dobra, szukamy czegoś dalej. Co? Aha, dopiero? <laughs> O, dobra, koła mamy. A, i jeszcze zapomniałem wspomnieć, że bicie się jakby podczas zbierania itemów jest niedozwolone, czyli po prostu możemy nawet się spotkać w kopalni i się nie lejemy. Dopiero potem, jak wybije 20 minut.
Mhm, okej, dobra. No ja już mam takie rzeczy, że kurczę, zginiesz marnie.
Naprawdę. Coś...
Teraz ja wtedy diamenty znajdę, naprawdę.
Śmiem w to wątpić. Co? Ty spawner? No way. Koks! Koks! Nie. No way. Dobra. Ale... No, normalnie. Wow. That's amazing.
Nie! Mam takiego loła. Jesteś dobra, spadam stąd.
No dobra. Jaki to jest serwer?
Pomocy. Ale to jest taka akcja. Ja nie mogę. Szybciej jakieś jedzenie, pomocy. Jestem zgubiony. O dobra, jest krowa. Nice.
No znowu zdobyłeś.
Po prostu przepaliłem to, co miałem już wcześniej.
Dopiero przepalałeś żelazo? Słuchaj, już mam żelazną klatę.
Ja i tak mam przewagę. I nie powiem dlaczego.
Tak? Dlaczego nie wiesz?
Zgadnij, co mam. No zgadnij, co...
Nie powiesz, ponieważ nie masz przewagi. Ja po prostu...
No mam. Mam to.
Tak? Jaką?
Widzowie wy widzicie. O, to jest ta przewaga.
Bożeż ty, już wiem, co znalazłeś.
No zgadnij, zgadnij.
Obślizgła larwo.
Zgadnij, zgadnij. Zgaduj, zgadula. Kto trafi do ula.
2,000 years later.
No tak. Musiałem jakoś. Chyba...
A grasz na Lunar Kliencie, tak?
No ja, a jak inaczej? Co ty myślisz, że ja jestem takim nieogarem? Tak jeszcze na wszelki wypadek.
Nie wiem, ja gram na normalnym Minecrafcie, nie jakichś.
Zmodyfikowanych. Dobra, ej, ale giniesz.
No przynajmniej będę mieć dużo bloków, to się zabuduje.
Ty giniesz od razu z automatu tak naprawdę. Kurczę, jakby była jakaś jeszcze lagowa pulka, to bym sobie enchanting <laughs> zrobił. Dobra, wiem co robimy i tyle. Boom.
No nie.
I jeszcze to. Pyk.
No nie.
No tak, no.
No nie.
A czego ty się spodziewałaś?
Ile masz tych części zbroi?
Zgadnij. Dobra, tego jednego nie wykorzystamy <laughs> chyba do niczego. Dobra, no to chyba będzie GG. Dobra, robimy sobie leginsy. Jeszcze takie, nie powiem jakie. To...
Topę?
O, wiem co zrobię. Wiem co zrobię. To jest taki kreatywny pomysł bardzo. Bardzo kreatywny pomysł. 3, 2, 1. Dryń, dryń. 3, 4. Co ty odwalasz?
No, walcz!
Nie chcę. Jestem pacyfistą. Nie, nie chcę walczyć.
Walcz!
Nie każ mi walczyć.
Trafiona.
Nie chcę z tobą walczyć, bo od razu wygram. To jest bez sensu.
To nie był dobry pomysł, ale dobra. Czemu ja się... No... Co jest? Aha.
Ladży.
Właśnie mi też lagowało, więc tylko cię hitnął teraz. No nie, dlaczego nie mam żadnej łódki? Jakie zło. ZUZIX, come on.
Nie, daj mi 5 minut! Nie jestem przygotowana!
Trudno. GG. Kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Win dla mnie 1-0. Może będzie rewanż. Chcesz rewanż?
Dobra.
No dobra, także to jest początek nowej serii. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.